Cześć, mam na imię Maciej i kości mnie łupią. Chcąc więcej grać w R P G, zacząłem wieczorami siadać przed książkami i prowadzić solowe rozgrywki. Ostatnio opowiedziałem wam o tym, jak widzę swoje solowe podejście do Mothershipa. Zła prasa, nasza pierwsza jednoosobowa przygoda, opierać się ma przynajmniej początkowo na zbieraniu haków na inną korporację z racji pojawienia się na jednej z kontrolowanych przez nią stacji, Krzyżu Al-Uzzy, nowej, tajemniczej sekty. Korporacja Udga wysłała na Krzyż Al-Uzzy czwórkę głównych bohaterów naszej opowieści. Przyjrzyjmy im się bliżej, tworząc im karty postaci. Tworzenie nowych postaci w Mothershipie jest jednocześnie banalnie proste, jak i problematyczne. Konstrukcja samej karty prowadzi nas jakby za rękę pomiędzy poszczególnymi sekcjami, jednak nasz wpływ na ostateczny charakter bohatera jest niewielki. Każdy z nich jest zlepkiem losowych statystyk, do których próbujemy dopasować rolę, jaką postać będzie pełniła w ekipie i początkowy zestaw umiejętności. Słowo początkowy jest użyte tu lekko na wyrost. Możemy mieć tu rzadki kontakt z rozwojem postaci graczy. No i najpiękniejsza sprawa. Losowo dobierany szpej jest, przynajmniej według mnie, fundamentem, na którym możemy budować osobowość. Popatrzcie na pierwszym przykładzie. Na drugim i trzecim i czwartym też to będzie widoczne. Zacznijmy od określenia płci postaci i nadania jej imienia. Notatki uzupełnimy później. Powiedzmy, że będą powstawały w czasie przygody. Uznałem, że płeć będę losował kością, jaką akurat będę miał pod ręką, uznając parzysty wynik rzutu za chłopa, a nie parzysty za babę. A imię wykrystalizuje mi się gdzieś w czasie tworzenia postaci. Czwórka na kaszustce. Koleś. Przejdźmy do losowania wartości cech gościa poprzez rzut dwiema K dziesiątkami i dodanie dwudziestu pięciu do wyniku rzutu dla każdej z cech. Wartości cech powinny więc wahać się od dwudziestu siedmiu do czterdziestu pięciu. Dla siły, odpowiadającej za takie akcje jak przenoszenie rannych towarzyszy, wspinaczkę czy skakanie, wyrzuciłem trzydzieści trzy. Na szybkość, pomagającą w ucieczce czy działaniu zanim ktoś inny wykona ruch, trzydzieści dwa.
Żeby określić wartość intelektu pozwalającego przypomnieć sobie nauczone wcześniej umiejętności w naglących sytuacjach czy rozwiązywać trudne zagadki, wyrzuciłem trzydzieści osiem. Walka, tu raczej możemy się domyślać, wyrzuciłem czterdzieści jeden. Pierwsza postać trafiła nam się niemal równomiernie rozwinięta, z wysokim intelektem i walką jako najsilniejszą cechą postaci. Mam już pewien pomysł. Lecimy do drugiego punktu, odporności. By określić wartość odporności, dodajemy dziesięć do wyniku rzutu dwiema K dziesiątkami. Ostateczne wartości będą więc mieścić się w przedziale od dwunastu do trzydziestu. Rzucamy. Umysł, wskazujący zdolność postaci do szukania sensu w nieładzie wszechświata, wykrywania iluzji, radzenia sobie ze stresem, dwadzieścia jeden. Psychika, to opisuje radzenie sobie w kryzysie emocjonalnym, strachu, ale i samotności czy poczuciu beznadziei, trzynaście. Budowa odzwierciedlająca odruchy i zdolność do radzenia sobie z głodem, złymi warunkami, atakami patogenów, dwadzieścia sześć. Pierwszy bohater będzie naukowcem. Wytrzymałym, choć bojaźliwym. Jako naukowiec otrzymuje bonus plus dziesięć do intelektu, kończymy więc z wartością tej cechy równą czterdzieści osiem. Plus pięć do dowolnej innej cechy, wrzucę tę piątkę w szybkość, podnosząc ją do trzydziestu siedmiu. Powiedzmy, że nasz jajogłowy, chcąc pokonać strach, podszkolił się trochę w tym i owym, jednak jest bystrym kolesiem i szybko pojął, że najbezpieczniej jest brać w odpowiednim momencie nogi za pas. Jako naukowiec otrzymuje też całkiem pokaźny bonus plus trzydzieści do umysłu, ostatecznie kształtując tę odporność na poziomie pięćdziesięciu jeden. Jeśli posiadacie zerową edycję Mothershipa, mogliście się zdziwić, że na wartości cech nie rzucam sześcioma K dziesiątkami jak tam, a odporności są trzy zamiast czterech. Tak, pierwsza edycja wprowadziła tu parę zmian. Okej, lecimy dalej. Czwartym krokiem na karcie postaci jest ustalenie żywotności. K dziesięć plus dziesięć. Wyrzuciłem cztery, więc koleś, już wiem, dam mu William Hopkins, będzie miał w maksie czternaście hapeków. Standardowo zaczynamy z dwiema ranami, jakie może maksymalnie unieść nasze ciało, wartość aktualną ustawiając na zerze. O mechanice tracenia żywotności pogadamy bliżej, gdy będzie okazja trochę pokrwawić. Następnie zapisujemy stres. Wartość minimalna wynosi dwa. Czuję, że o mechanice stresu powiemy sobie nawet wcześniej niż o odnoszeniu obrażeń. Zaznaczamy, że jako naukowiec William będzie powodem do otrzymania przez pobliskie postaci gracza jednego punktu stresu za każdym razem, gdy obleje test poczytalności. Koleś mają cirka na pięćdziesiątce, więc mamy szansę fifty fifty. Tutaj to nawet całkiem sporo.
Czas na umiejętności. Otwiera się przed nami całkiem przyjemne drzewko umiejek. Nie warto tu jednak planować maksowania kolejnych gałęzi tego drzewka. Wejście w umiejętność na najniższym jej poziomie zajmuje dwa lata, a osiągnięcie poziomu mistrzowskiego sześć lat. Droga od zera do mistrza zajęłaby łącznie dwanaście lat i ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów. Szybciej umrą. O tych ostatnich, czyli o kredytach, za moment. Jako naukowiec William powinien być czymś, w czymś mistrzem. Oczywiście wraz z drogą do mistrzostwa, więc z poziomem eksperckim i doświadczonym. Powinien mieć również, yy, yy, powinien również mieć jedną dodatkową umiejętność na poziomie doświadczonym. Jako że ma badać obce kulty, wybrałem ścieżkę archeologia, mistycyzm, ksenoezoteryka. W bonusie dorzuciłem chemię. Czym byłby tajemniczy kult bez dobrych prochów podkręcających mistyczne doznania? Co dają umiejętności? Bonus do powiązanych rzutów na cechę czy odporność. Całkiem więc niegłupi Billy jest już w ogóle mądrym Williamem, jeżeli chodzi o tematy wierzeń związanych z obcymi stworzeniami. Ale to jak zawsze, poznamy lepiej w praniu. Ostatnim punktem kreacji naszej postaci jest losowanie bajerów. Poruszając się po losowych tabelach dowiedziałem się, że początkowym wyposażeniem naszego naukowca jest zestaw składający się z kombinezonu próżniowego o klasie pancerza równej trzy, wyrzutni harpunów z liną, kitu do pobierania próbek, latarki i szczurka. Szczurek też może mieć jedną umiejętność na poziomie doświadczonym jako towarzysz naszej postaci. Dajmy mu znowu chemię, niech pomaga Williamowi szukać prochów wśród wyznawców. Szpej, klucz płaski, rozmiar jego określę, gdy będzie przydatny do czegokolwiek. No i wisienka na torcie, naszywka. Rzut kasetką dał nam osiemdziesiąt dziewięć, a więc nasz jajogłowy nosi naszywkę z napisem zbyt piękny, by umrzeć. Wiem już, że postaram się narysować przystojniaka. Dajcie znać, czy pasuje. Punkty pancerza przepisuję z ciuchów. A początkowe kredyty ustalam rzutem dwóch K dziesięć pomnożonym przez dziesięć. sto sześćdziesiąt kredytów, całkiem spoko. William jest gotowy. Z kolejnymi postaciami powinno pójść nieco szybciej. Drugą postacią na pewno będzie kobieta. Wyrzuciłem nieparzysty wynik, trójkę, na K dziesięć. Jej cechy prezentują się następująco. Siła dwadzieścia dziewięć, szybkość trzydzieści dziewięć, intelekt trzydzieści dwa i walka trzydzieści pięć. Teraz odporności. dwadzieścia siedem dla umysłu, piętnaście dla psychiki i dwadzieścia dwa dla budowy. Postanowiłem, że będzie ona załogantką o imieniu Maddie. Maddie Jackson. Jako załogantka otrzymuje bonus plus pięć do każdej cechy i plus dziesięć do każdej odporności.
Podobnie jak u Williama, również i dla Maddie wyrzuciłem czwórkę, określając liczbę punktów życia. Po dodaniu dziesiątki do wyniku rzutu otrzymujemy w sumie czternaście H P-ków odpowiadających za jej maksymalną żywotność. Maksymalnie dwie rany i minimalny poziom dwóch punktów stresu przypisuję jej defaultowo. Następnie klasowa odpowiedź na stres. Raz na sesję gry będziemy mogli dla Maddie rzucić w teście paniki z przewagą. W Mothershipie rzuty z przewagą polegają na rzuceniu kośćmi dwukrotnie i wybraniu bardziej korzystnego wyniku. Analogicznie wyglądają rzuty, rzuty z karą. Wtedy wybieramy gorszy rezultat spośród dwóch rzutów. O samym teście paniki powiemy później, gdy będziemy musieli z niego skorzystać. Działanie zdolności klasowej załogantów pokazuje nam jednak, że tych testów powinniśmy spodziewać się raczej często. Teraz dobierzmy dla Maddie umiejętności. Jako załogantka posiada doświadczenie z zakresu obsługi ciężkiego sprzętu i pracy w nieważkości. Powinniśmy dobrać jej również dodatkową umiejętność na poziomie doświadczonym i jedną na eksperckim. Chcemy, by była pilotką, więc decyduję się na pilotowanie i rubieże. Ta ostatnia umiejka odpowiada za wiedzę o podejrzanych obszarach i krawędziach znanej przestrzeni kosmicznej. W końcu czas na ekwipunek. Z tabeli ekwipunku dla załogantów otrzymujemy zestaw składający się z kombinezonu próżniowego o klasie pancerza równej trzy, przecinaka laserowego, trzech sztuk zestawu do łatania kombinezonów i pasa z narzędziami. Przyznam, że nie pasuje mi to do pilotki. Przedmiot specjalny, instrukcja o tytule Panika, zwiastun tragedii. Naszywka z napisem Keep well lubricated. Okej, Maddie nie będzie jednak pilotką. Uznajmy, że miała nią być, ale lepiej sobie jednak radzi z mechaniką. Zmieńmy jej więc dodatkowe umiejętności z pilotowania i rubieży na naprawianie i atletykę. Trochę sprawności fizycznej przyda się do dokręcania tych cięższych spośród śrubek. Z kredytami nie stoi najlepiej. Pomnożony przez dziesięć wynik rzutu dwiema K dziesiątkami wynosi zaledwie trzydzieści. Trzecia postać będzie chopakiem. Czwórka na K cztery. Niech będzie Jimem. Jimem Marco. Okej, lecimy dalej. Jego cechy prezentują się następująco. czterdzieści jeden punktów siły, dwadzieścia osiem szybkości, trzydzieści siedem intelektu i dwadzieścia dziewięć walki. Do tego odporności o wartościach czternastu dla umysłu, dwudziestu siedmiu dla psychiki i szesnastu dla budowy. Jim nie jest wytrzymały, kiepsko się bije i jest dość wolny.
Kosmiczny Marine będzie z niego żaden, zostanie więc androidem. Niską odporność jego umysłu będziemy musieli jakoś wytłumaczyć, pewnie kiepski soft czy wręcz jakaś blokada ustawiona przez korpo. Jako android otrzymuje bonus plus dwadzieścia do i tak już wysokiego poziomu intelektu, a także minus dziesięć do wybranej cechy. Decyduje się na siłę. trzydzieści jeden będzie musiało mu wystarczyć. Do tego plus sześćdziesiąt do odporności psychiki. Chciałbym mu też zmienić w takim razie imię. Zamiast Jimem Marco będzie Jimem Markiem. Z jedynką zamiast I i czwórką zamiast A. Jimem Markiem czternaście. O. Androidem czternastej generacji. Cokolwiek by to miało znaczyć. Określając jego żywotność, wyrzuciłem jedynkę. Zostaje więc z jedenastoma H P kami, a jako android ma możliwość otrzymania trzeciej dodatkowej rany. Stres dwa na dwa. Jeszcze tylko klasowa odpowiedź na traumę i lecimy do umiejek. Jako android wpływa niekorzystnie na pobliskich współzałogantów. Będą oni musieli wykonywać rzuty obronne na psychikę z karą. Zawsze. Androidy mają doświadczenie z zakresu lingwistyki, komputerów i matematyki. Podczas tworzenia postaci przyznajemy im dwie dodatkowe umiejki na poziomie doświadczonym bądź jedną na eksperckim. Jako że ma to być android wysłany przez U D G w celu zbadania ludzkiej psychiki, decyduje się na jedną ekspercką umiejętność – psychologię. Na szczęście w pierwszej edycji gry wychodzi ona prosto z lingwistyki. W edycji zerowej, którą możecie znać z polskiego tłumaczenia wydanego przez Black Monków, do psychologii szliśmy przez nieistniejącą już swoją drogą biologię. Dużo się pozmieniało. Czas na losowanie ekwipunku. Z tabeli pozwalającej wybrać startowy ekwipunek dla androidów wylosowałem strój zapewniony przez korporację, klasa pancerza jeden i bilet uprawniający do międzygwiezdnego skoku dziewiątej klasy. O skokach, jako większości poruszanych tu tematów, powiemy bliżej w przyszłości. Teraz dodam tylko, że skok tej klasy wykorzystywany jest chyba jedynie w międzygwiezdnych statkach kosmicznych mających kolonizować nieznane światy. Dodatkowym szpejem i, jak się okazuje, jedyną bronią Jima jest pistolet na kulki. A naszywka posiada napis „Głupoty się nie leczy”. Na koniec spisujemy jego klasę pancerza i początkową liczbę kredytów. Wyrzuciłem piętnaście na dwóch K dziesiątkach, co po pomnożeniu przez dziesięć daje nam sto pięćdziesiąt kredytów na start. Mam nadzieję, że ostatnia postać będzie się nadawała na kosmicznego Marine, bo planowałem stworzyć załogę z każdej dostępnej w Coreboxie klasy postaci. Najwyżej będzie bardzo zła w swojej roli, a raczej zły. Wyrzuciłem parzystą liczbę oczek w rzucie kością. Jego cechy prezentują się następująco. Siła trzydzieści pięć, szybkość dwanaście, intelekt trzydzieści pięć i walka trzydzieści pięć. Odporności to z kolei osiemnaście dla umysłu, dwadzieścia trzy dla psychiki i dziewiętnaście dla budowy. Kosmiczni Marines posiadają bonus plus dziesięć do walki, plus dziesięć do rzutu obronnego na budowę i minus dwadzieścia na psychikę.
Podobnie jak androidy, posiadają oni również powiększoną o jeden maksymalną liczbę ran. Zapisuję więc liczbę H P-ków. Wyrzuciłem sześć na kości dziesięciościennej, więc całkowita jego żywotność wynosi szesnaście. Rany aktualnie zero, maksymalnie trzy i stres dwa na dwa w tym momencie. Klasowa odpowiedź na traumę. Za każdym razem, gdy spanikujemy, wszyscy pobliscy towarzysze muszą wykonać rzut obronny na psychikę. Nic dziwnego. Też bym czuł się nieswojo, gdyby największy twardziel w okolicy, który niejedno już widział, spanikował na moich oczach. Dobierając umiejętności dla kosmicznych Marines, zaznaczamy trening wojskowy, atletykę i dwie dodatkowe umiejki na poziomie doświadczonym bądź jedną na eksperckim. Zdecydowałem się pójść w broń palną, dostępną po treningu wojskowym umiejętność na poziomie eksperckim. Możemy potrzebować kogoś, kto dobrze sobie radzi w strzelaniu. Losując początkowy ekwipunek dla... a właśnie, on jeszcze nie ma imienia, nazwijmy go Hector Thompson. Losując początkowy ekwipunek dla Hectora, trafiłem na standardowy pancerz bojowy o klasie pancerza równej siedem, pistolet maszynowy z trzema magazynkami i siedem zestawów racji żywnościowych. Dodatkowo Hector posiada połatany, personalizowany kombinezon, a na jego naszywce widnieje napis Bohik, co znaczy Bend over, here it comes again, czyli schyl się, to nadciąga ponownie, czy coś takiego. To już koniec tworzenia postaci. Niebawem ruszymy z przygodą. Cieszę się, że losowany szpej pozwala nadać charakteru naszym bohaterom. Żałuję tylko, że nikomu nie trafiła się naszywka z ilustracją czy chociaż przypinka. Ciekawe też, jaki znajdziemy sposób, by nasz nieuzbrojony android poradził sobie w obliczu zagrożenia. Nie, żebym się jakiegoś konkretnego spodziewał, po prostu pistoletem na kulki to i z kosmicznym chabrem bławatkiem by sobie mógł nie poradzić. Okej, zapisuję, to się może przydać. Do usłyszenia w następnym odcinku, gdzie nasza załoga wyruszy już na Krzyż Al-Uzzy. Cześć!